Dzień dobry. Dzisiaj kolejny film. Będziemy sobie oceniać wszystkie odmiany, jak wyglądają uszkodzenia, czy są uszkodzenia po ostatnich mrozach. Zaczynamy od wczesnych odmian. Na początek idzie odmiana Sander. Rok sadzenia 2019. Drzewka dwuletnie. A już początek różowego pąka. Ładnie zapąkowane. Całe drzewa. Zielony, zdrowy. Zobaczcie, pąk przy pąku. Dobrze, idziemy odmianę Sander. Porównamy sobie z Early Genewą. Ok. I tu mamy odmianę Early Geneva. Też już widać różowy pąk. I zaczynamy kroić. Zdrowe. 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 Kwatera z odmianą Red Jonaprince. Też już różowy pąk. Gala.
Strasznie wieje wiatr, więc w sadzie bardzo ciężko jest pokazać różnice w fazach wegetatywnych, w fazach fenologicznych, ale może teraz się uda. Zaczynamy od Red Delicious. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To mamy Red Cap, King Roat, ViktoRed, Jeromine, Camspur. Nie wiem, czy to dobrze widać. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, tutaj większych uszkodzeń nie ma. Czasami pojedyncze znajdują się na pąkach centralnych. Czy różnice są w fazach fenologicznych? Nie wiem, czy to dobrze widać, ale ViktoRed jakby był najmniej w różowym pąku. O, ViktoRed jakby najmniej w różowym pąku, najbardziej zapąkowany i najwięcej pąków jest na Red Capie i na Canspurze. Czyli tak by wyglądał Red Delicious. Ok. Ligole. Mamy Ligola i jest Ligol i jest Dark Idol. Ligole są najbardziej rozwinięte i jeżeli chodzi o uszkodzenia, to też widać, że ligole są najbardziej uszkodzone. Tak, pierwsze centralne kwiaty są uszkodzone, zarówno na Ligolu, czy na Dark Idolu. I Ligol najbardziej rozwinięty, jeżeli chodzi o fazy fenologiczne. Największa powierzchnia liści, najwięcej tego liścia. To jest Ligol, to jest Dark Idol. Ok. Idziemy dalej. Goldeny. Zobaczcie, jak wyglądają goldeny. Golden Dream, Golden Delicious Reinders i Golden Italia. Tak wyglądają fazy. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, tutaj większych uszkodzeń nie ma. Dobra.
Najwcześniejsze Genewa, Early Geneva. Tak wygląda na chwilę obecną. I Sander. Tak wygląda, bardzo ładnie zapąkowany. W takiej fazie mamy odmianę Sander. Dobra. Gale. Weźmy sobie galę. Różnic wielkich nie będzie, ale Dark Baron. Jak tu z bliska obserwuję Dark Barona, to mi się wydaje, że Dark Baron jest najbardziej jeszcze w takim ściśniętym zielonym pąku. Gala 3. Zuzi Gala Select. Zuzi Gala też bardzo ładnie zapąkowana. I Gala Must. Tak wyglądają pąki, jeżeli chodzi o Galę Must. Jakby porównać, najbardziej jest rozwinięta Gala Must, najmniej rozwinięty Dark Baron. Jeżeli chodzi o wegetację, o rozwinięcie pąka. I Zuzi Gala bardzo ładnie też ma też pąków. Ok, to mamy Galę. Szampiony. Szampion. Też już jest różowy pąk. Bez uszkodzeń przymrozkowych. I Reno 2. Tak wygląda szampion Reno 2. Najdaret. Bez uszkodzeń przymrozkowych. W takiej fazie. Fuji. Fuji Kiku 8. Okay.
I trzy ostatnie odmiany. Jonagored, Prince, Red Jonaprince Select oraz Muna. Ok. Zabieramy to i będziemy jeszcze kroić. Potem w kolejnym filmie pokażę w szczegółowej tabeli 30 pąków z każdej odmiany przekrojone. Jak wyglądają szczegółowe uszkodzenia. Ale myślę, że będzie tak, jak wcześniej powiedziałem. Wieje wiatr, sucho i czekamy na dalszy rozwój wegetacji. Pozdrawiam.